Zobaczcie, jogurt proteinowy z Biedronki, osiemnaście gramów białka w całym tym opakowaniu. To dużo, biorąc pod uwagę fakt, że ważę sześćdziesiąt kilogramów, a na jeden gram masy <laughs> ciała właściwej potrzebuję jednego grama białka, czyli w ciągu dnia powinnam spojrzy-, spożyć sześćdziesiąt gramów białka. Wniosek z tego, że takie opakowanie pokrywa mi w jednej trzeciej zapotrzebowanie na ten składnik. Jest napisane, że nie zawiera cukru, bez dodatku cukru. Cukru białego nie ma, ale jest słodzik, substancja słodząca. Jest ten jogurt cholernie słodki. Co z tego, że nie dostarcza kalorii? Jak jest to okropne uczucie przesłodzonego jogurtu, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Ja po prostu za słodkim, tak słodkim jogurtem po prostu nie przepadam. Jestem przyzwyczajona do jedzenia jogurtów naturalnych z dodatkiem owoców. Dodatkowo jest on dosyć gęsty, co oznacza, że żeby wyjeść go do końca, musielibyście mieć taką długą łyżkę. Dzięki tej długiej łyżce jestem w stanie wyjeść do, do końca. W przeciwnym razie bez szans. Ja więcej tego jogurtu nie kupię. Dziękuję.